Nazywam się Julia Szołkowska i pragnę powiedzieć, że należy pamiętać o zwierzętach, które żyją z nami i należy im pomagać w okresie zimowym, dlatego że nie wszystkie są w stanie przetrwać bez naszej pomocy.
Najbliżej żyjącym zwierzęciem jest mój pies Tofik, który zimę spędza w domu, wyleguje się na dywanie oraz na łóżku.
Pamiętać o psach, które żyją na łańcuchach czy budach i że trzeba im ocieplać je i dawać im jeść. Mam też królika, który na zimę jest znoszony do kotłowni, a w lecie mieszka na dworze. Teraz idziemy nakarmić ptaki. Należy też pamiętać o ptakach, którym teraz jest trudniej zdobyć pożywienie, więc wieszamy na przykład sikorkom słoninę, a innym ptakom ziarenka. Pamiętać trzeba też, żeby zimą nie dawać ptakom chleba. Moimi kolejnymi zwierzętami są kury, które są bardzo pożyteczne, ponieważ znoszą jaja. A teraz idziemy nakarmić dzikie zwierzęta.
Karmię też dzikie zwierzęta, takie jak kuropatwy i bażanty, które przychodzą pod stodołę, żeby ich nakarmić. Reszta zwierząt żyje na dworze. Są to trzy koty, które dokarmiam, ponieważ zostały nam podrzucone. A to mój przyjaciel Tofik, który bardzo nie lubi kotów.